Witajcie, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok. Dzisiaj mogę to w końcu powiedzieć, nadszedł ten dzień, kiedy pakuję się i wyjeżdżam nad morze, gdzie spędzę tam około trzech miesięcy. Jest tutaj mnóstwo nowych osób, więc powiem, dlaczego wyjeżdżam na tak długo. Nad polskim morzem prowadzę bar, w którym również też mieszkam. Mam nie, niecałą minutę do plaży. Natomiast mieliśmy teraz długi weekend czerwcowy z Bożym Ciałem otwarty bar. Wczoraj przyjechałam i zostałam na noc. Poszłam potwornie późno spać. Słychać to na pewno po moim głosie. I zaczynam się pakować. Ja zazwyczaj pakuję się do takich dużych, jak widzicie za mną, zakupowych toreb, nigdy do walizek, dlatego że muszę po prostu zmieścić tam mnóstwo, mnóstwo rzeczy. I oczywiście jak zawsze zabieram mnóstwo kosmetyków, przyjechałam też po ubrania i po buty. I dzisiaj pomyślałam sobie, że właśnie takiego vloga dla Was nagram. Zostańcie ze mną do końca, dlatego że na samym końcu pokażę Wam właśnie to miejsce, w którym spędzę najbliższe trzy miesiące. No i jak co roku zabieram również kosmetyki, których daty ważności na przykład się kończą, albo mam tak jak tu w przypadku tych podkładów, których wzięłam tutaj nawet dosyć sporo. Po prostu są tutaj takie końcówki, które chciałabym zużyć. Oczywiście mnóstwo różnych maseczek. Także to jest na pewno część kolorówki, którą ze sobą zabieram. Mam tutaj kolejne jeszcze maseczki i w łazience przygotowałam sobie również takie kosmetyki, które gdzieś tam zaczęłam, albo właśnie które, które na pewno chciałabym zużyć. I tutaj jest właśnie część tych kosmetyków, przede wszystkim pielęgnacyjnych. Jest tu również prostownica, depilator, kolejne maseczki, skarpetki złuszczające, kilka gumek do włosów, waciki, aloes i jeszcze takie kosmetyki, których daty ważności się kończą, także czas je również ze sobą zabrać i w końcu zużyć. W ogóle muszę dzisiaj również podjechać do optyka, dlatego że sprawiłam sobie dwie pary okularów. Okularów korekcyjnych, jedne są korekcyjne, drugie korekcyjne i jednocześnie przeciwsłoneczne, takie też zamówiłam szkła. I pierwsze okulary są Victorii Beckham, które są przepiękne, natomiast o ile wiecie, na początku jak je kupiłam, wszystko było z nimi ok, natomiast ja z ni- też ich nie nosiłam zbyt często i zauważyłam, że one mnie gdzieś tutaj delikatnie cisną, więc e, pojadę, żeby mi po prostu tutaj to e, wyregulowali i tak wyglądają pierwsze okulary, które są moim zdaniem naprawdę bardzo ładne i twarzowe. Natomiast drugie okulary są marki Chloe i to są okulary, które ja zrobiłam właśnie ze szkłami, które pod wpływem, no właśnie nie wiem teraz, czy, czy warunków atmosferycznych zmieniają po prostu kolor szkieł i te okulary wyglądają w ten sposób i one później, jak ja na przykład jak wychodzę na zewnątrz, to one zmieniają kolor szkieł i oprócz tego, że są to okulary przeciwsłoneczne, to też korekcyjne, ale te są akurat idealne, także jadę z tymi właśnie z Victorii, żeby mi je tam podregulowali, żeby mnie to nie cisnęło za uszami. Także muszę to załatwić, bo chciałabym te okulary też nosić właśnie w wakacje, Także mam nadzieję, że mi się uda to załatwić. Dajcie znać, co w ogóle sądzicie na temat tych okularów. I w ogóle dzisiaj też jadę do mojej przyjaciółki, która od dosłownie kilku dni mieszka w nowym, nowisieńkim, wybudowanym domu. A że Kasia miała również ostatnio okrągłe urodziny, bo znamy się tak naprawdę chyba od zawsze, to mam dla niej e, pewien prezent, który już teraz mogę Wam pokazać, dlatego że kiedy będziecie oglądać ten filmik, no to ona już go będzie miała u siebie, także sami zobaczcie, co dla niej przygotowałam i pokażę Wam również książki, które ostatnio odebrałam w Empiku. A dla Kasi w prezencie urodzinowym przygotowałam zestaw kosmetyków Bath and Body Works z balsamem, żelem i mgiełką. Książkę Kobiety nie kłamią i mają najwyżej trzydzieści dziewięć lat i tego się trzymajmy. Mentalny lifting dla początkujących. Mam nadzieję, że ta książka Kasi się spodoba. I piękny, mój ukochany zapach marki Rituals. Uwielbiam tą serię właśnie zieloną, zresztą wszystkie serie są fantastyczne i ten zestaw jest w takim pięknym, eleganckim kartoniku, także mam nadzieję, że Kasi te prezenty się spodobają, także taki prezent dla Kasi. W Empiku kupiłam kilka książek, między innymi Nawyki warte miliony, czyli jak nauczyć się zachowań przynoszących bogactwo. No może jakby nie zależy mi na jakimś bogactwie, ale myślę sobie, że może czegoś ciekawego dowiem się z tej książki. Kolejna książka to Surogatki, czyli historie kobiet, które rodzą po cichu. Też mnóstwo um, opinii czytałam na temat tej książki. Jestem naprawdę niezwykle ciekawa tych historii. Książka Karoliny Korwin-Piotrowskiej Wszyscy wiedzieli. Też jest mnóstwo fantastycznych opinii, a ja zazwyczaj kupuję <laughs> książki z dobrymi opiniami. Też tak mam Magdaleny Kostyszyn, książka, którą chyba już wszyscy czytali. I kupiłam coś dla moich rodziców, czyli Połącz kropki, znani ludzie. To jest taka książka, w której mamy, na pewno to pamiętacie, bo ja to z dzieciństwa pamiętam, takie cyferki tutaj, które łącząc liniami, no, pojawiają się znani ludzie. Natomiast ja to wzięłam tylko i wyłącznie dlatego, żeby po prostu, wiecie, moi rodzice też już mają swoje lata, żeby po prostu ćwiczyli mózg, także mam nadzieję, że im się to spodoba. Takie moje zakupy z Empiku. Natomiast jeśli chodzi o zakup, natomiast jeśli chodzi o zakupy z Limango, to jest bardzo podobna strona do Zalando Lounge, natomiast ona jest, e, powiedziałabym, dużo korzystniejsza, jeśli chodzi o czas zakupu, bo na Zalando Lounge mamy taki czas dość okrojony, bo to jest jakieś dwadzieścia minut. Później jeśli odświeżymy koszyk, to możemy dalej jakby te rzeczy trzymać, natomiast na Limango ten czas jest zdecydowanie dłuższy. No i pokażę Wam, co kupiłam. To, co warto podkreślić, to Limango to nie tylko ubrania, buty i torebki, ale również kosmetyki i na przykład świece. I tutaj wzięłam taki wielofunkcyjny spray do włosów, którego używam od wielu, wielu lat, Schwarzkopfa, który był w fantastycznej cenie. Generalnie te kosmetyki są dość drogie, bo to są takie kosmetyki, powiedziałabym, salonowe, ale można je oczywiście też kupić i ten spray, który starcza nam naprawdę na bardzo, bardzo długo, nie kosztował chyba nawet trzydzieści złotych, także taki pierwszy zakup. Następnie mam klapki Birkenstocki, które są przepiękne. Sami zobaczcie, jak przepięknie wyglądają i też cena ich była niezwykle okazyjna. Naprawdę można fantastyczne rzeczy kupić w super cenach. Także takie klapki. No i druga para butów to Big Star i to są buty, które wzięłam z myślą o ćwiczeniach, o w ogóle jakichś takich spacerach, bo one są niezwykle lekkie. One praktycznie nic nie ważą, a te buty, które ja mam teraz aktualnie do ćwiczeń, no już powiem szczerze, trochę, trochę są zjechane. I pomyślałam sobie, że może jeśli te będą wygodne, tak jak tamte, to będą mogły je spokojnie zastąpić i też kosztowały dosłownie jakieś grosze. No i także to są całe moje zakupy z Limango.